Cześć! Dostaliśmy wiadomość drogą mailową od jednego z Was z prośbą o ustawienie zegarka marki Citizen o kalibrze H osiem zero cztery. No to bierzemy go na warsztat. Jak już wspominałem przy innych Citizenach, w tego typu zegarkach na samym początku należy przeprowadzić korekcję wskazówek, by wszystko dało nam się ustawić. W tym celu przytrzymujemy przez około dziesięć sekund górny przycisk B. Oczywiście musimy sprawdzić, że koronka jest wciśnięta, czyli w pozycji zero. I teraz wszystkie wskazówki powinny nam się ustawić pionowo do góry, a datownik między pierwszym a trzydziestym pierwszym. Dobra, to przyspieszmy to trochę. Jak widzimy, jedyna rzecz, która nam się dobrze ustawiła, to datownik. Teraz, żeby poprawić te wskazówki, wyciągamy koronkę do pozycji drugiej i teraz każdorazowe naciśnięcie górnego przycisku wskaże nam, którą wskazówkę będziemy ustawiać. Najpierw nam się poruszyła górna, więc ustawimy górną na godzinę dwunastą. Dobra, przeskakujemy dalej. Teraz mamy wskazówki główne. Jeżeli pokręcimy to dosyć szybciej, tak o, to będzie szybciej. I skontrujemy w przeciwnym kierunku, żeby się zatrzymała. O, mamy idealnie. Kolejne, sekundnik. Sekundnikiem to samo, z tym, że on jest dosyć szybki. O, dobra, ustawione. Przeskakujemy dalej. Dolna wskazówka subtarczy. Skorygowane. Teraz nam się usunęły, żeby z powrotem ustawić tą wskazówkę. One się przesunęły, ta główna i sekundowa, po to, żeby nam nie zasłaniało tamtej. Jak to mamy zrobione, to wciskamy koronkę i przycisk B i wraca nam do aktualnej godziny, czyli korekcja wskazówek jest zrobiona. Przyspieszymy to, żeby się ustawił.
Teraz musimy sprawdzić strefę czasową. Odciągamy koronkę do pozycji pierwszej. No, nam tutaj wskazało Paryż, jak widać, u góry sekundnik. Możemy sobie zmieniać. No ale my jesteśmy w strefie Paryża, więc jest ok. No to i czy ruszymy w jedną, czy w drugą, to ta godzina też się będzie zmieniała. No ale dobra, wracamy do Paryża. Niech się ustawi. Jeżeli mamy Paryż, to wystarczy teraz odebrać sygnał radiowy albo zostawić zegarek na parapecie na noc, on sobie sam odbierze i mamy zegarek ustawiony. Ale jeżeli mamy sytuację, w której nie możemy odebrać tego sygnału radiowego, możemy zegarek ustawić również ręcznie. Wyciągamy koronkę do pozycji pierwszej. Przytrzymujemy przez dwie sekundy przycisk B. Wyciągamy koronkę do pozycji drugiej i teraz poruszyły nam się wskazówki. Możemy sobie ustawić godzinę, jaką uważamy, że jest. No załóżmy, że jest godzina ósma. ósma dziesięć ustawimy. Jest ósma dziesięć rano. Dobra. I teraz naciskamy przycisk B. Teraz będziemy ustawiać datownik. Tymi obrotami widać tutaj się jest drugi. Załóżmy, że jest trzeci. Ustawimy na trzeciego. O. Dobra. Kolejne wciśnięcie pokazuje nam ustawienie dnia tygodnia. Niedziela, poniedziałek, wtorek, środa. A dzisiaj ustawimy, że jest środa. Dalej przeskakujemy przyciskiem B. No i teraz będzie ustawienie roku, jak również miesiąca. Załóżmy, że tak jak dzisiaj mamy styczeń, czyli musimy ustawić sek- duży sekundnik musimy ustawić na styczniu. Styczeń, w ogóle podział całego zegarka tarczy jest na miesiące. Między dwunastką a jedynką będzie grudzień. Między jedynką a dwójką będzie styczeń. Między trójką, dwójką a trójką będzie luty i tak dalej dookoła aż do dwunastu.
I my mamy styczeń, dobra, czyli idziemy sekundnikiem na jedynkę. Ale jesteśmy na jedynce i mamy tutaj jeszcze raz, dwa, trzy. Mamy trzy miejsca na jedynce. O co tu chodzi? Chodzi o to, że należy tutaj ustawić miesiąc oraz rok, czyli czy mamy rok przystępny. Rokiem przystępnym, czyli tym tak zwanym rokiem zerowym, był rok dwa tysiące dwudziesty, więc skoro mamy dwa tysiące dwudziesty drugi w tym momencie, to robimy raz i dwa. Bo mamy rok tak jakby plus dwa od roku zerowego. Czyli mamy styczeń, czyli między jedynką a dwójką i raz i dwa. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Jeżeli mamy już ustawiony zegarek, wciskamy koronkę i przyciskiem A wracamy do godziny. Teraz jeszcze nam zostało ustawienie czasu letniego. Wyciągamy koronkę do pozycji pierwszej. Tutaj ten sekundnik wskaże nam Paryż. Już to robiliśmy, żeby ustawić strefę czasową. I teraz ta mała wskazówka wskazuje nam teraz na off, czyli jest czas zimowy. I przyciskiem B przestawiamy na on. I teraz mamy czas letni. Widać, że wskazówki nam się już przestawiły. I teraz, jeżeli zostawimy go na on, to będzie nam wskazywał czas letni i zegarek odbierze sygnał i zmieni czas, jeżeli takowa będzie. Czyli automatycznie zmieni nam na czas zimowy. Natomiast jeżeli zostawimy go tak jak teraz na off, to będzie wskazywał czas zimowy, ale jak będzie zmiana czasu na letni, on sobie tego nie przestawi. Jeżeli mamy taką sytuację jak teraz, że jest czas zimowy, a chcemy, żeby nam się automatycznie przestawiał, to przestawiamy go na czas letni i teraz odbieramy sygnał radiowy lub zostawiamy go na noc i on sobie odbierze sygnał i automatycznie przestawi zegarek na czas zimowy. Wciskamy koronkę i zegarek pracuje dalej.
Mam nadzieję, że sobie poradziliście z ustawieniem. Jeżeli nie, piszcie w komentarzach. Pomogę, może coś wytłumaczę, zwłaszcza te lata przystępne, jest dosyć skomplikowane. A jeżeli macie jakiś zegarek, którym nie możecie sobie poradzić, tak samo jak jeden z naszych widzów, piszcie, a ustawimy go wspólnie, jeżeli tylko będziemy go mieli na salonie, jeżeli nie, jakoś tam wytłumaczymy. Damy radę. Kto jak nie my. Nie zapomnijcie o łapce w górze i do zobaczenia w następnych produkcjach. Cześć!